Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak możemy troszeczkę poprawić naszą pracę z edytorem bubble.io z różnymi elementami, na przykład z bazą danych albo z przyciskami czy innymi elementami w naszym edytorze. Jak możemy to zrobić?
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
A rozwiązanie, które mam na myśli w tym właśnie przypadku, to jest po prostu używanie ikonek w różnych miejscach. Na przykład dodamy sobie jakieś przyciski, jeden, drugi i na przykład checkboxa. Checkbox jest nasz checkbox. To w takiej nazwie checkboxa, jak przejdziemy sobie na Home, czyli kliknąłem Home, przechodziłem na początek linii, możemy nacisnąć sobie Windows kropka w Windowsie i następnie wybrać na przykład jakiś select albo check, jakąś taką ikonkę, która będzie nam pomagała powiedzieć, że to jest właśnie checkbox. Więc tutaj możemy sobie poszukać właśnie różnych ikonek, przy czym te ikonki nie musimy brać tylko te, które są tutaj dostępne pod przyciskiem właśnie Windows kropka, ale możemy też z zewnętrznych różnych stron też brać różne ikonki i też je tutaj wklejać, więc możemy sobie tutaj wyszukiwać jakieś rzeczy, albo też oznaczać takie różne elementy za pomocą jakichś związków. Nie wiem, na przykład ten checkbox by oznaczał, że nie wiem, włączamy światło na przykład, albo że możemy zrobić zdjęcie. Zobaczcie, mamy teraz tutaj właśnie tę ikonkę, więc też ona tutaj nam się wyświetla, przez co nam jest łatwiej zobaczyć w naszym drzewie elementów takie różne elementy poznajdować. Na przykład możemy znowu wziąć przycisk, znowu przejdę na Home, bo wtedy jak jest na początku linii, to jest łatwiej, Ctrl kropka i znowu wyszukać sobie coś innego, o, na przykład, nie wiem, załóżmy, że to nam przypomina jakieś zamówienie, albo o, tu koszyk, więc będziemy wiedzieli, że ten przycisk służy do tego, żeby dodawać coś do koszyka. I takie ikonki możemy używać też w innych rzeczach, na przykład w bazie danych. Możemy dodać sobie tutaj na przykład tabelę zamówienia i do tych tabel też dodać sobie Ctrl kropka i poszukać sobie jakiejś ikonki, która by nam kojarzyła się z zamówieniami. Na przykład załóżmy o, spodnie, niech będą. Tak samo do pól możemy sobie dodawać rzeczy, na przykład name typu tekst i też możemy sobie tutaj wykorzystać jakąś ikonkę znowu.
To była nazwa. Załóżmy, że ta będzie nam pasowała. Klikamy sobie Create. No i teraz jak z tego skorzystamy, na przykład w jakimś tekście, weźmy więc tekst i tu wyszukamy sobie do search for, szukamy typów i mamy te ikonki tutaj dostępne też przy polach, więc możemy sobie to wykorzystywać, żeby nam się po prostu szybciej, fajniej działało w naszej aplikacji.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!